No cześć, witam Was serdecznie, to jest kanał Bitewniakowo, a ja jestem Kuba i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj zajmę się pierwszą częścią poradnika do Hail Caesar i porozmawiamy ogólnie o organizacji armii, typach występujących w grze jednostek i pokażę Wam przykładową statystykę danego oddziału. No i tak jak mówiłem ostatnio, naszą armię dzielimy na dywizje. Każda taka dywizja liczy minimum cztery jednostki. Liczba jednostek w dywizji nie jest ograniczona, natomiast musimy właśnie spełniać to minimum tych czterech oddziałów w każdej dywizji. Każda dywizja musi posiadać swojego dowódcę. Dowódca nie bierze bezpośredniego udziału w walce, natomiast musi być dość blisko naszych oddziałów, by nasze jednostki mogły dość efektywnie wykonywać rozkazy. No i tutaj ja właśnie posiadam dywizję, która liczy cztery standardowe oddziały piechoty, jeden malutki oddział harcowników oraz oczywiście dowódcę. Przypomnę Wam tylko jeszcze, jakie rozmiary jednostek występują w grze. Oddział malutki to jest od pięciu do sześciu ludzi, oddział mały to jest od ośmiu do dwunastu ludzi, oddział standardowy to jest od szesnastu do dwudziestu ludzi oraz oddział duży od trzydziestu dwóch do czterdziestu ludzi. I od tych rozmiarów jednostek należy jeszcze rozróżnić liczbę szeregów, które występują w danym oddziale. Zobaczcie, tutaj na przykład jest oddział, który liczy dwa szeregi i w jego przypadku oddziałem standardowym będzie od szesnastu do dwudziestu ludzi. Jeśli natomiast ten oddział miałby mieć trzy szeregi, to wtedy musiałby minimum liczyć od dwudziestu czterech do trzydziestu figurek, żeby być oddziałem standardowym. A jeżeli mamy oddział, który liczy cztery szeregi, to wtedy standardowy oddział musi liczyć przynajmniej trzydzieści dwie figurki i to jest oddział od trzydziestu dwóch do czterdziestu figurek. Dla ułatwienia może pokażę Wam od razu tabelkę. I tutaj jak widzicie, czteroszeregowy oddział to właśnie standardowa liczba figurek to jest od trzydziestu dwóch do czterdziestu modeli. Duży to jest już od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu nawet, także widzicie, jak dużo figurek występuje w tym systemie. Najmniejszy oddział czteroszeregowy to jest od dwudziestu do dwudziestu czterech figurek. Jeżeli chodzi o jazdę, no to sami widzicie, od trzech do czterech to jest malutki, od sześciu do ośmiu to jest mały, od dwunastu do szesnastu modeli to jest standardowy oddział i to nas zawsze najbardziej interesuje. No i duży oddział to jest już od dwudziestu czterech do trzydziestu dwóch modeli. Czyli widzicie tak naprawdę, jak dużo figurek w tej grze potrafi występować. W grze występują jeszcze lekkie rydwany. Jeden to jest malutki, dwa to mały, Duży to jest od ośmiu do dziesięciu. Ciężkie natomiast rydwany liczą się tylko od oddziału małego i to jest jeden rydwan. Od czterech do pięciu to jest duży. dwa i trzy modele to jest standardowy oddział. W grze występuje sześć głównych typów oddziałów i każdy z tych typów dzieli się jeszcze na kilka podtypów. Mamy piechotę, kawalerię, artylerię, rydwany, słonie oraz tabory. Jeżeli chodzi o piechotę, to możemy ją podzielić na cztery podtypy. Ciężka piechota, średnia piechota, lekka piechota oraz harcownicy. Jazdę natomiast możemy podzielić aż na pięć podtypów. Katafraktów, ciężką kawalerię, średnią kawalerię, lekką kawalerię oraz konnych łuczników. Rydwany dzielimy na dwa podtypy: lekkie rydwany oraz ciężkie rydwany. Tutaj Wam pokażę statystykę danego oddziału. Tu jak widzicie typ jednostki, czyli w tym wypadku ciężka piechota. I tak, pierwsze cztery statystyki dotyczą walki. Pierwsza, Clash, do, dotyczy walki w pierwszej fazie bitwy i oznacza liczbę kostek, których użyje dana jednostka w walce. W tym przypadku jest to siedem kostek. Sustained oznacza walkę w drugiej y, fazie y, starcia, czyli jeżeli jednostki y, walczą przez więcej niż jedną turę, te same jednostki, no to wtedy ta statystyka czasami różnie się zmienia. W tym wypadku jest to również siódemka, czyli ta jednostka, jeżeli walczy przez kilka faz tą samą walkę, to wciąż walczy taką samą liczbą kostek. Na przykład ciężka kawaleria potrafi mieć w pierwszym uderzeniu dziewięć kostek, natomiast jeśli wciąż kontynuuje walkę w drugiej fazie bitwy, no to posiada już tylko sześć kostek. Kolejna statystyka dotyczy liczby kostek w krótkim zasięgu, czyli short range, i oznacza to zasięg krótkiej broni dystansowej, takiej jak na przykład oszczepy czy proce, oraz liczbę kostek, które, które jednostka posiada, kiedy wspiera naszą przyjazną jednostkę. Jeżeli ta jednostka włączy się do wsparcia w walce naszej przyjaznej jednostki, to wtedy posiada właśnie te trzy kostki jako ta jednostka wspierająca. Long range, czyli długi zasięg, oznacza zasięg broni, które strzelają na długi zasięg, czyli na przykład łuki, kusze i tak dalej. Morale save oznacza liczbę, którą potrzebujemy wyrzucić na kostkach, kiedy otrzymamy jakieś trafienia. Na przykład jeśli otrzymamy trzy trafienia, rzucamy wtedy trzema kostkami. Jeżeli wy-, wy-, wyrzucimy cztery plus, to te trafienia są nam anulowane. Jeżeli nie, no to niestety otrzymujemy stałe trafienia. Stamina oznacza bazową wartość bojową całego oddziału oraz morale. Jeżeli spadnie do zera, oddział jest wstrząśnięty. Jeżeli poniesie dwukrotność tej wartości, czyli w tym wypadku dwanaście, to wtedy oddział jest natychmiastowo zniszczony. Nie oznacza to, że oddział wcześniej nie ucieknie z pola bitwy, zanim nie poniesie aż dwukrotności tej e, statystyki, ponieważ kiedy e, właśnie spadnie już nam ta statystyka do zera, to wtedy oddział jest wstrząśnięty i nie zawsze walczy już z dobrym skutkiem. I ta liczba też zmienia nie, nam się w zależności od wielkości oddziału. Tutaj e, ta statystyka jest zawsze pokazy- tyczy się oddziału standardowego. Jeżeli byłby to oddział duży, to mamy plus dwa. Czyli jeżeli byłby to oddział duży, to mielibyśmy osiem. Jeżeli byłby to oddział mały, to mamy do tego minus dwa, czyli w tym wypadku byłoby to cztery. Generalnie większość oddziałów posiada staminę w liczbie sześć jako standardowy oddział, więc zawsze wiemy, że jeśli będzie to oddział duży, to będzie miał osiem, jeśli będzie mały, to będzie miał cztery. Oddział tiny, czyli malutki, zawsze posiada staminę na poziomie jeden. Na końcu mamy zasady specjalne danej jednostki. Niektóre jednostki posiadają różne zasady specjalne, ale to wymienię już w kolejnym filmie. No i myślę, że na dzisiaj to tyle. To będzie taka seria krótkich filmików. Wydaje mi się, że takie krótkie filmy będą dla Was bardziej przystępne, więc pewnie powstanie z pięć albo sześć części, jeszcze nie wiem. Robię to spontanicznie, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jeżeli Wam się spodobało, to zalajkujcie. Możecie również zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wszelkie uwagi i pytania piszcie w komentarzach. A ja dziękuję Wam już dzisiaj za uwagę i do następnego. Cześć!